Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Minecraft Survival. Już w 17. odcinku tej serii. A dzisiaj, jak widzicie, stawiamy czoło smokowi Endu. Byłem na wyprawie, ogólnie no, chciałem też nagrać, jak szukam portalu, ale nagranie mi się totalnie wykrzaczyło. Mam nadzieję, że tym się już nie wykrzaczy, bym był naprawdę, naprawdę w ogromnej żałobie, jakby taki odcinek z wyprawy do Endu się mi wykrzaczył, ponieważ dzisiaj stawiamy czoło smokowi. Ogólnie to trochę błądziłem, aby ten portal znaleźć. Około 40 minut mi to zajęło. Ogólnie ten oko Endu zawracało, później się wkopywałem, trafiałem na jakiś lush cave, zdobyłem tam parę diamentów i tak, zapomniałem przygotować sobie łuk. Więc tak, dzisiaj robimy challenge bez łuku. Robimy challenge bez łuku. No i oto wchodzimy. To już jest koniec. Jezu, jak daleko. Ale ja daleko jestem, Jezu. To już mi nie wystarczy bloków. Szkoda, że totem nie ratuje ten, jak wpadniesz do Voida. Nie. I uwaga, cyk, udało się, dobra. Jesteśmy, naprawdę się zestresowałam, jak byłem tak daleko od krawędzi, ale dobra, jesteśmy już. No i tak, bez łuku to naprawdę, no, może być dość ciężkie, ale mamy enderperły, parę diaksów. No i dobra, tak oto włączamy już tryb ten zwykły, no może łatwy, ale dobra, no i tak, na pewno ten, nie, łukiem nie rozwalimy tego, no bo jak wiecie, jestem bez łuku, jestem bez łuku, <laughs> jestem bez łuku, Jezu, czemu ja łuku nie wziąłem? Dobra, no wszystko ten, nie chcę wszystkiego na ostatnią chwilę zostawiać. Co to? Myślałem, że... Ej, ale to dziwnie wygląda to, wiecie, no czym się ten smok leczy. W ogóle na tych shaderach to jest bardzo, bardzo ładne. Niestety muszę się podbudowywać, chwilę to zajmie. Więc będę po prostu wam pokazywał skróty zniszczenia wieżyczek. <laughs> No co ty gadasz, że ten akurat. O kurde, problem.
O kurde, problem. Czekajcie, jakby to teraz ten... O, dobra. Ała, ała, ała. Dobra, smoku, zaraz się z tobą pobawię. Tylko daj mi zniszczyć te wszystkie kryształy. Ło! Kurde, ale mnie ten, dobrze, że mam łagodny upadek. I oto dzień 214, dzień, w którym postanowiłem uśpić smoka. Kurde, ale mnie smok ten zepchnął. O kurde, wkurzył się, ale dobra, mam perłę. Dobra, na tą wycieczkę, nie, na tą wieżyczkę, nie na wycieczkę, tylko trzeba było się chwilę spinać, ale patrzcie, zadałem trochę życia smokowi. No i dobra, mamy jeszcze do rozwalenia tutaj, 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 czyli mamy jeszcze 4 wieżyczki, damy radę. O kurde! Kurde, skąd ten Edek się zrespił? Kurde, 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 o kurde. O kurde, pojawił się znikąd! O Jezu! Te Endermany sprawiają większy problem niż ten smok. Kurde, dobra, dobra! Powiedział ten, który właśnie został zepchnięty przez smoka. Dobra, ostatnie dwie wieżyczki. Zobaczymy jeszcze, pewnie podrasujemy trochę ten end. Czyli na przykład zniszczymy go do ostatniego klocka. I uwaga. Pik. No i został ostatni kryształ. No i uwaga, właśnie się podbudowuję do ostatniego kryształu, tylko nie wystarczy mi chyba budulca. Jest, jestem w końcu. <laughs> Nie uwierzycie, podbudowałem się tym obsydianem, dobra. I ta wieżyczka chyba jest ostatnia i największa, najwyższa w sensie, nie? Dobra, teraz już możemy klepać smoka. Więc po prostu czekamy na perch. Jak dostaniemy dużo expa, to w kolejnym odcinku, kolejny odcinek poświęcimy na enchantowanie. Dobra, chyba ktoś będzie tutaj perczował. Nie, dalej nie perczuje. Dobra, teraz perczuję. Kurde! Kurde! Dobra, bo na razie to on mi zadaje obrażenia, nie ja niemu.
Dobra, walę go. Kurde, no i... Ale dobra, trochę mu zadałem. Dobra, znowu perczuję, jakoś długo nie musiałem czekać. Dobra. I już połowa. No i tak, no tak, o, ale patrzcie, zadaliśmy już więcej niż połowę. Myślałam, że to będzie trudniejsze. W sumie to jestem dość pewny, ponieważ i tak mam totem. Ej, ale szybko, tylko że... Dobra, bo musimy tutaj ten... Kurde! Co on mi dał? Widzieliście? Już myślałam, że poza świat wypadam. Szybko zdążymy? Pewnie nie. Ale dobra, coś mu dam, coś mu daję, coś mu daję. Jezu! Widzicie, co on mi robi? Kurde, rzecz, której właśnie się najbardziej bałem, że on będzie mnie tutaj ten, ale pa ile endermanów on zabił. Właśnie rzecz, której się najbardziej bałem, że mnie zepchnie swoimi skrzydłami. Ale dobra, patrzcie, jak malutko zostało. Czekamy na kolejny perch. Dobra, kolejny perch. Jeszcze pewnie ten perch, jeszcze jeden. No i... A nie, nie, jednak nie perczuję. Dobra, perczuję teraz. Teraz już na pewno. Jest. Jest! Pokonaliśmy smoka, pokonaliśmy smoka! Wolność Endu! O, ile expa? 66. 66 level, spoko. Mamy nawet jajko, możemy je nawet teleportować. Więc dobra. Tylko jak je mam zebrać? Jak ja mam je zebrać? Ja nie mam pochodni. No dobra, no to wrócę jeszcze po te jajko. Niestety, ale teraz go nie możemy zdobyć. Ale mamy oto napisy końcowe. Możemy je sobie przyspieszyć spacją. Dobra, ble, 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 ble. Nie obchodzi mnie to. No i jesteśmy w bazie już, nie? Jesteśmy w bazie. Pokonaliśmy smoka właśnie. Jedną z następnych przygód będzie wyprawa do Endu po elytrę. Ale wtedy to już łuk sobie ogarniemy. O. I mamy tego villagera, który nam zginął w ostatnim odcinku, więc to tyle fajnego. Dobra, dużo diaksów jest. Tutaj są moje diaksy, no. Trochę tych diamentów mamy. Dobra, to sobie przerobimy 16 bloków, spoko.
Ok. No i mamy 56 bloków diamentów. I czekajcie, już wam pokazuję, ile to razem diaksów daje. Cyk. Czekajcie, bo to mi się nawet nie mieści w EQ. Dobra. Dobra, bardziej mocarnie to chyba wygląda, jak to nie są bloki, tylko to są zwyczajne, czyste diamenty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 staków diamentów. No, trochę tego jest. Dobra. Więc myślę, że te dni poświęcę po prostu sobie na enchantowanie. Czekajcie, zdejmę sobie zaklęcie z tej książki. Mogę sobie trochę książkami nawet poenchantować, tylko potrzebuję skórę. Dobra, zróbmy sobie tam parę książek, bo odcinek dopiero trwa 10 minut. No to trochę za krótko jak na moje odcinki. No to sobie jeszcze chwilę poenchantujemy. Patrzcie, jaki mamy level, 66. Ale teraz jak wolno level będzie się nabijał, czekajcie. Czekajcie, jak teraz patrzcie teraz. Tak naprawdę to bardzo wolno mi się nabija, nie? Ja bym chciał na tym świecie zrobić sobie taki cel, że postaram się dobić setnego levela albo nawet więcej. Takie zadanie sobie zrobimy na jakiś odcinek, ale to już po elytrze. I tak, co jeszcze zamierzam zrobić? Zamierzam jeszcze wybudować stare miasto w Minecraft, nie? Jak wiecie, <laughs> może nawet nie wiecie, że w Warszawie jest stare miasto i bym chciał takie zbudować. Może nie do 1, 1 do 1, ale chcę po prostu. Dobra, wydajność 3, ochrona 2 i moc 1. Czekajcie, bo zapomniałem o lapisie. Dobra, mamy już lazuryt, no i możemy sobie enchantować, nie? Więc wydajności 3 nie chcę, bym, albo nie, bo ja potrzebuję wydajność 4, ale czekajcie, może tutaj też będzie, dobra, wydajność 3 sama, ale to nic, dobra. Zobaczmy, co tutaj będzie, porażenie, ale co ja z porażeniem zrobię? Dobra, to zenchantuję na pierwszy poziom. Teraz to sobie w Grainstone'ie ten zdisenchantujemy. I jak mamy tutaj wydajność 3, to przydałaby się druga wydajność, aby to połączyć. Poczekajcie, jak połączę to z kilofem, to wydajności 5 nie będzie. No nie ma, jest wydajność 4, dobra. Dobra, to nie będę już kombinował z narzędziami i zbrojką, ponieważ narzędzia i zbrojkę mamy przekozacką. No to teraz po prostu zrobimy sobie jakiś dość dobry łuk. Dobra, z tego co wiem, potrzebujemy do tego nici oraz patyki. Dobra, tak, mamy łuk, tylko że bym zrobił nawet trochę więcej łuków, ponieważ Wiecie, jak to jest, nie? Jak będziemy chcieli połączyć, no to byśmy potrzebowali dwa. Dobra, tutaj mamy tam jakiś wyczerpany, wyczerpany, bo wyczerpany, ale i tak dobra, ale dobra, takie 3 by mi się przydały minimum. Teraz to możemy sobie pozwolić, jak mamy taki level. Dobra, dropy z mobów. Serio, my tego nie mamy? No dobra. Liczę na Power 5, Infinity i Unbreaking. O, i jeszcze płomień, nie? Bo jak? Dobra, więc myślę, że ostatecznie zenchantujemy to sobie na pierwszy poziom i użyjemy Grindstone'a. Zobaczymy, co tutaj dalej będzie. Dalej przecież to jest to samo. Ale czekajcie, weźmiemy sobie tą moc 2 i... Nie, tutaj nie ma mocy. Jest moc 1 jedynie. Dobra, to bierzemy tą moc 1 i teraz jest lipa, no bo nie mam kolejnego. Dobra, to muszę to chyba zdisenchantować. O, moc 3! Moc 3 to już jest lepiej niż moc 2. No to bierzemy. I nieskończoność! Wow. Wow. Dobra, jak mamy już moc 3 i nieskończoność, teraz by się przydał jeszcze płomień, ale płomień to zaraz. Bo jak widzicie, mam moc 3, ale dobra. Zenchantujmy na pierwszy poziom. Teraz to sobie zdisenchantujemy. Cyk. No trzeba dobrze wykorzystywać te levele. Uderzenie, moc 2, a tutaj mamy moc 3, no to się nie przyda, ale gdyby wziąć moc 2, ale teraz tego nie połączymy, no to jest lipa, no to niepotrzebnie wziąłem to. Płomień, o, na płomień liczyłem. No to płomień sobie weźmiemy. Tylko płomień, no dobra. Dobra, to weźmy to sobie, połączmy za 13 leveli. No i mamy nawet spoko ten łuk. W kolejnym odcinku sobie łuk ogarniemy jeszcze lepszy, ponieważ to nie jest najlepszy łuk. Power 5, Power 5 to już sobie odpuszczę, ale Power 4 warto byłoby mieć. Płomień to mamy, nieskończoność mamy, to jeszcze Unbreaking 3, który od villagera sobie kupimy i Power 4, więc taki łuk po prostu mi wystarczy. Ale patrzcie, teraz nie muszę mieć więcej strzału. Weźmy na dobre zakończenie, przetestujmy ten łuk na krowach. Uwaga, krowy.
No i na hita, wyceluj, patrzcie, dopiero teraz mamy ten postęp wyceluj. No pa, giną jak wieprze na hita. No dobra, no to dzisiaj był prawdopodobnie jeden z najważniejszych odcinków, nie? Z tej oczywiście serii, to jest trzeci sezon z sezonów dużych, drugopodejściowych, nowowersjowych. No i żegnam się z wami, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.